Cześć, witam Was dzisiaj na przepięknej Mierzei Wiślanej nad samym Bałtykiem, gdzie możecie podziwiać przepiękne, błękitne niebo, seledynowe morze, żółty piasek i czegoż nam więcej potrzeba. Jest dzisiaj przecudownie. Słuchajcie, my jesteśmy oczywiście w Krynicy Morskiej, przepięknej miejscowości, chyba najpiękniejszej miejscowości na Mierzei Wiślanej, a jest tych miejscowości tutaj sporo. Niegdyś Mierzeja Wiślana zaczynała się na terenie obecnego Sopotu i ciągnęła się prawie że do Królewca. Dzisiaj jest to krótszy fragment, bo oczywiście ujście Wisły, obecne ujście Wisły to jest przekop. Nie, nie, niegdyś Wisła wchodziła dwoma miejscami do Bałtyku, przez Gdańsk i przez Zalew Wiślany. Obecnie to się zmieniło. W dziewiętnastym wieku został e, wykopany przekop, wykopany przekop, ale mówię, słuchajcie, wykopany przekop. No i teraz Wisła na wprost wpływa do Bałtyku, aczkolwiek jak widzicie, Zalew Wiślany pozostał i gdzieś tam jakieś ujścia w okolicy Gdańska pozostały już takie bardziej nieczynne. Oczywiście tych miejscowości na Mierzei Wiślanej jest sporo, bo zaczniemy od samej Wisły, gdzie znajduje się Mikoszewo. Później, lecąc dalej, napotkamy przepiękny Jantar, gdzie odbywają się Mistrzostwa Świata w poławianiu bursztynu. Lecąc dalej mamy Stegnę, przepiękną Stegnę, gdzie znajdziemy ślady historii jeszcze krzyżackiej. Stegen, taka wioska rybacka oraz Kobel Grubbe, czyli taka oddalona miejscowość. Te dwie miejscowości tworzą dzisiejszą Stegnę. Kawałek dalej idąc mamy Sztutowo. No Sztutowo to jest historia drugiej wojny światowej, obóz koncentracyjny Stutthof, ale to również przepiękne plaże i przepiękna miejscowość. Tam kręcono jeden z pięknych filmów eh, naszej młodości. <laughs> Dalej lecąc za Sztutowem mamy kąty rybackie i po kątach rybackich oczywiście, że będzie kolejna piękna miejscowość Ale zanim... Krynica Morska. Pierwsze jakby takie wzmianki pisemne o Krynicy Morskiej to jest trzynasty wiek, kiedy to w dokumentach pojawia się miejscowość o nazwie Lip Liep. E, skąd się wzięła nazwa tej miejscowości? E, od pewnej lipy, która tutaj właśnie była. A była to lipa szczególna, ponieważ stanowiła granicę. Była to lipa graniczna i od tej właśnie lipy powstaje pierwsza nazwa tej miejscowości. Później oczywiście był to Kalberg. E, tak się nazywała ta miejscowość, ale najciekawsze nazwy miała ona w okresie po drugiej wojnie światowej. Bezpośrednio po drugiej wojnie światowej miejscowość ta nazywała się Łysica, a w zasadzie jeszcze nie, bo do czterdziestego siódmego roku nazywała się Łysa Góra, a od czterdziestego siódmego roku do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku Łysica. Łysa Góra to było tłumaczenie właśnie tej niemieckiej nazwy miejscowości, a <laughs> tutaj chciałbym zadać takie pytanie, czy do Łysej Góry byście przyjechali? Może na zlot czarownic. Słuchajcie, a do Łysicy byście przyjechali? No chyba nie tak do końca, dlatego zmieniono tą nazwę na taką dosyć przyjemną dla ucha nazwę Krynica Morska. I od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku miejscowość ta nazywa się Krynica Morska, a my idziemy w takim miejscu, gdzie niegdyś był piasek, piaskowe wejście na plażę tutaj było. E, były budki sprzedażowe, takie jakby centrum tych budek sprzedażowych, gdzie można było nabyć hot dogi, można było nabyć frytki, można było nabyć zapiekanki i, i różne frykasy lat dziewięćdziesiątych. To właśnie tutaj można było nabyć, a w pewnym miejscu przerobiono to na taki e, jakby ekskluzywny fyrtel z hotelem czterogwiazdkowym Morski Widok i hotelem trzygwiazdkowym o nazwie Continental. Jakbyście chcieli spróbować kawę, to tutaj jest takie miejsce, dobra kawa i podawana w filiżankach. To jeżeli ktoś nie lubi tych papierowych, plastikowych pojemników, to jest idealne miejsce dla niego. My trochę będziemy się wspinać pod górkę. E, nie wiem, może zaoszczędzę wam tego wspinania, <laughs> żebyście się nie zmęczyli po prostu. I spotkamy się tam trochę wyżej już. Także, e, <laughs> także przenosimy się trochę wyżej. No i jesteśmy już troszkę wyżej. Jak widzicie, mleksy tutaj pędzą. Ścieżka rowerowa Rowerów brak, czyli jakby turystyka rowerowa. Tutaj akurat w samej Krynicy Morskiej nie ma jej, ale poza Krynicą, jak wyjeżdżamy, jest masa ścieżek rowerowych i możecie jeździć pomiędzy tymi miejscowościami na rowerach. Oczywiście macie miejsce, w którym nabędziecie przepiękne pamiątki albo jakieś plastikowe czy pluszowe rzeczy dla waszych dzieciaków, co będzie wam przypominać właśnie ten pobyt właśnie tutaj, właśnie w Krynicy Morskiej. A my wchodzimy koło Port Club Bowling do góry i wdrapujemy się w kierunku właśnie latarni morskiej. Latarnia morska jest usadowiona na górce, także musimy się trochę wdrapać. To powoduje, że jej wysokość jest wyższa niż samej budowli latarni morskiej. Włosy moje latają w różne strony świata. Tutaj macie różne bary. O, makarony pięćdziesiąt jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, dwadzieścia, czterdzieści cztery, sałatka z krewetkami czterdzieści cztery, zupa rosół skóry siedemnaście, przekąski tatar na przykład dwadzieścia pięć, napoje orzeźwiające to różne tam ceny, dania obiadowe czterdzieści, kotlet schabowy czterdzieści jeden, kotlet schabowy po piracku czterdzieści cztery, devolej czterdzieści pięć i tak dalej, i tak dalej. Takie macie tutaj ceny. Danie dnia jarzynowa schab w sosie ziemniaki surówka czterdzieści pięć złotych. To jest Bar Pirat. Bar Pirat oczywiście oferuje Wam również dancingi od godziny dziewiętnastej. Czy co dzień? Nie wiem, musicie przyjechać tutaj i to sprawdzić. Tamtędy byśmy schodzili w kierunku centrum tej miejscowości, a tutaj jest zakręt w kierunku latarni morskiej. I tutaj idziemy właśnie tędy do latarni morskiej. Historię tej latarni morskiej opowiem Wam, jak będziemy bliżej latarni. A więc przenosimy się już do samej latarni. Słuchajcie, a my już się przenieśliśmy pod samą latarnię morską. Jak widzicie, ona ma kolor czerwony, czasem latarnie mają kolor biało-czerwony, czasem inny, czasem nie są pomalowane. Różnie to bywa. Ta akurat jest czerwona. E, Ona, pierwsza latarnia w tym miejscu powstała w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym i przetrwała pięćdziesiąt lat, zaledwie pięćdziesiąt lat, a jej zakończenie jej istnienia związane jest z tym cmentarzem. Tu jest cmentarz żołnierzy radzieckich. Ci żołnierze nie polegli w żadnych walkach. Ci żołnierze po prostu polegli, wchodząc na tą latarnię morską, bo ona była zaminowana przez wycofujące się wojska niemieckie i oni bezmyślnie po prostu weszli na tą latarnię morską, która tu stała, tą pierwotną. Ona wybuchła. Po czterdziestym piątym roku tutaj w tym miejscu latarni morskiej nie było. Odbudowano ją dopiero w latach pięćdziesiątych.
A przez ten czas funkcję latarni morskiej pełniła pewna wieżyczka dworu cesarskiego. Słuchajcie, ta obecna latarnia ma wysokość dwadzieścia sześć i pół metra. Taką właśnie wysokością dysponuje, a my podejdziemy sobie teraz do zdjęcia, gdzie jest pokazana ta latarnia, która tutaj była wcześniej. Słuchajcie, przepiękna latarnia, w ogóle wyglądająca trochę inaczej, e, trochę może ciekawiej. Jest wskazane również miejsce położenia, gdzie ta latarnia właśnie stała, bo to jest lekko przesunięte miejsce do obecnego właśnie tutaj. Na położenie kamienia węgielnego pod budowę tej pierwszej latarni miała przyjechać koronowana głowa Prus, ale niestety przebywała po drugiej stronie Zalewu Wiślanego w Kadynach w swojej rezydencji i niestety nie przyjechała, bo chyba wypoczynek w Kadynach był ważniejszy niż jakaś tam latarnia morska w jakiejś tam Krynicy Morskiej, chociaż to nie była wtedy Krynica Morska, tylko miejscowość o nazwie Kalberg. Spójrzmy jeszcze raz na tą latarnię morską, zanim od niej się oddalimy. Powoli się oddalamy od latarni morskiej i idziemy w kierunku Zalewu Wiślanego. W zasadzie jeszcze nie, ale za chwilę skręcimy, aczkolwiek taki kurs obraliśmy. A tutaj widzicie domki, przepiękne domki, które czekają na wasz przyjazd. Kiedy wy tutaj będziecie, kiedy przyjedziecie, kiedy zasiedlicie po prostu te domki i na pewno ludzie, którzy tutaj żyją z tego, czekają tylko, aż przyjedziecie. Z tej już perspektywy ledwo co widać prześwit koloru czerwono-pomarańczowego, czyli tą latarnię morską, ale praktycznie już jest nieczytelna i niewidoczna. E, tu widzicie po drodze kilka takich budek. To są restauracje, w których możecie sobie zjeść, napić się, spędzić chwilę, odpocząć, tak żeby nabrać siły. A tutaj widzicie taki rower w formie kwietnika, no coś pięknego. Za kilka lat pewno będzie takich więcej i tą ścieżką będzie się zupełnie inaczej szło. Się też na bar Baltic, eh, przepięknie wyglądający, ale dzisiaj chyba pusty. Dziś polecamy kotlet mielony i frytki i surówka w cenie trzydzieści pięć złotych. A ja sobie spacerkiem idę do zakrętu. Oczywiście dla tych, którzy by nie chcieli z restauracji korzystać, to tutaj jest również sklep. Możecie nabyć produkty i samemu sobie robić w domku.
No i słuchajcie, jeżeli chcielibyście się zapytać o rdzennych mieszkańców tych terenów, to ich niestety tutaj nie ma. Po drugiej wojnie światowej raczej stąd albo wyjechali samodzielnie, albo zostali wysiedleni. Tutaj w większości jest ludność napływowa, raczej z Kresów. E, ja miałem okazję w pobliskiej Stegnie rozmawiać z jedną z pań, która właśnie tutaj przyjechała. E, przywieźli ich pociągami, wysadzili e, w tych miejscowościach. No i kazali wybierać sobie opuszczone domy. No i tak, tak po prostu tutaj pozostali. To była kobieta stulatka, a ja rozmawiałem z jej córką i e, e, ta córka przekazała mi historię tą, którą jej mama przekazała. Słuchajcie, my schodzimy sobie powoli w dół i idziemy do e, części takiej centralnej, ale bardziej nad Zalewem Wiślanym tym razem, tak żebyście zobaczyli, jak i tamta część wygląda, jak tam jest ładnie i jak tam to wszystko się prezentuje. Tutaj widzicie wszędobylskie leksy, które przemierzają tą trasę. Są różne, w różnej kolorystyce i kształcie. Jak widzicie, z jednej i z drugiej strony Krynica pięknie się prezentuje. E, są pola namiotowe, są domki, są kempingi, są inne miejsca, gdzie możecie sobie odpocząć, a nawet możecie na chwilę do sobie wyjść do lasu, posłuchać tych szumiących liści i drzew. E, jak to fajnie współgra z szumem morza. Możecie tutaj trochę szumu morza posłuchać, później trochę szumu lasu posłuchać, później popatrzeć na błękit nieba i spojrzeć jeszcze na seledyn wody. I wychodzicie szczęśliwi, zadowoleni właśnie z tego miejsca. Oczywiście nie zapomnijcie, że parkingi tutaj są płatne. E, bodajże opłata za trzy godziny tutaj wynosi dwadzieścia pięć złotych, ale e, no, jakbyście e, tak doliczali po godzinie, to wyjdzie wam za dobę chyba około sześćdziesiąt złotych, ale możecie kupić również za czterdzieści złotych całodobowy bilet, tylko musicie w tym parkomacie trochę inną opcję wybrać. A my sobie dalej schodzimy i za chwilę kolejny temat ciekawy poruszę. A jaki kurortu w Krynicy, kiedy on powstał, kiedy zaczął się rozwijać, dlaczego, po co i tak dalej, i tak dalej. Idąc tą drogą próbuję znaleźć pojemnik, e, jakiś kosz na odpady. E, nie mogłem, ale widzicie, zacząłem temat i już jest ławeczka i jest kosz na odpady, e, bo pod pachą niosę butelkę, nie wyrzucam tam, gdzie popadnie, tylko zawsze do śmietnika. Taka jakby zasada. Tak zostałem przez moich rodziców wychowany. Bardzo serdecznie pozdrawiam z tego miejsca moich rodziców, mamę i tatę.
Jak widzicie, nie idę z pustą ręką. W ręku trzymam D J I-a, mój mikrofon, także idę, w jednej ręce trzymam stabilizator ze sprzętem, w drugiej mikrofon. No jest cudownie, ale przy takim wietrze to daje trochę lepszy efekt. Jeszcze mamy kawałek do zejścia, dlatego może poruszę jeszcze temat właśnie ten, o którym przed chwilą mówiłem, czyli po prostu powstanie tutaj w tej miejscowości kurortu. Kiedy on powstaje? No e, oczywiście e, dziewiętnasty wiek, pierwsza połowa, rok tysiąc osiemset czterdziesty. E, pięciu elbląskich przedsiębiorców tworzy konsorcjum do spraw żeglugi po Zalewie Wiślanym. I ci przedsiębiorcy elbląscy e, chcą uruchomić linię właśnie Elbląg-Królewiec e, po drodze z kilkoma miejscowościami takimi jak Krynica Morska. Czy to im się udaje, czy nie? Oczywiście, że im się udaje. Już po roku, czyli rok później, e, pierwszy statek o nazwie Jaskółka płynie e, tutaj po Zalewie Wiślanym. E, no i od tego momentu tutaj zaczynają powstawać pensjonaty, między innymi jeden z pensjonatów, który bardzo często Wam pokazuję. W zasadzie go tam nie ma, pozostało wzgórze na moich relacjach. Obejrzyjcie wcześniejsze albo następne, pewno w którejś Wam jeszcze pokażę. E, powstaje tutaj piękny dwór cesarski, ale to z czasem wszystko zaczyna istnieć, funkcjonować. A ja sobie idę wśród e, punktów sprzedażowych. Tutaj e, zobaczcie, co możecie sobie nabyć jako pamiątkę, albo gdybyście czegoś zapomnieli, na przykład kurtki na lato w Krynicy Morskiej, to możecie ją sobie tutaj, właśnie w tym miejscu nabyć czy kupić. No i słuchajcie, zmierzamy sobie dalej. Jak widzicie, jeszcze raz przypomnę, parkomaty. Parkomaty są płatne. O cenach trochę już wspomniałem. Tu widzicie kolejne punkty sprzedażowe. Możecie nabyć, patrzcie, bursztyn. Jeżeli ktoś lubi e, bursztyn lub swoją kobietę, to może jej nabyć właśnie bursztyn. Albo sobie, jeżeli woli siebie akurat ktoś, ale myślę, że takich skąpców to nie ma na naszym świecie. No może niektórzy trochę udają, ale im to czasem nie wychodzi, a czasem po prostu e, w tym udawaniu się gubią, a tacy w ogóle nie są. Słuchajcie, schodzimy powoli w dół. E, pamiątki ze zdjęciem. Kiedyś tutaj sobie przepiękną pamiątkę zrobiłem właśnie ze zdjęciem. Mam ją do dnia dzisiejszego, mimo że e, minęło uu, i jeszcze trochę i wyglądam na tej pamiątce jak nie ja. Już teraz. O, no, ale mam tą pamiątkę w Krynicy Morskiej. Wtedy pamiątki w Krynicy Morskiej ze zdjęciem były trochę w innym miejscu. Tam jakbyśmy spojrzeli naprzeciw, właśnie tam stał człowiek, który na kubkach robił zdjęcia.
No i to jest taka moja pamiątka na wsze czasy i niech pozostanie ze mną. Słuchajcie, tutaj widzicie naprzeciw restaurację, tutaj kolejną restaurację. Możecie oczywiście w tych restauracjach zjeść, napić się, ale możecie również osłodzić swoje życie, bo są również lodziarnie czy kawiarnie, żeby po słodkim trochę było gorzkiego. To właśnie macie lodziarnię, tam kawałek dalej restaurację, kafe, czyli kawiarnię. <laughs> Niektórzy mówią afe, ale ja powiem kafe. Tutaj widzicie, taki bezpański meleks przejechał, a tutaj widzicie kolejną restaurację. Ten fyrtel tutaj jest otwarty nawet w zimę, czyli jak przyjedziecie w zimę, to również możecie coś tu nabyć, a tu możecie nabyć coś dla swojej kobiety. Nie bądźcie sknerami, kupcie coś swojej kobiecie. Słuchajcie, a my powoli zmierzamy w kierunku kierunek. Oczywiście, że Zalew Wiślany, przepiękny nasz zalew. Jeszcze przejdziemy sobie przez to przejście dla pieszych. Jeszcze spojrzymy na moment tutaj sobie w drugą stronę. Popatrzcie na drugą stronę i słuchajcie, skręcamy już nad sam Zalew Wiślany. Spójrzmy jeszcze na meleksy, samochody, jaki tutaj jest ruch spory. I kolejne, spójrzcie, pamiątki, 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 pamiątki i piękny piesek. Tutaj taką ciekawostkę zdobyłem, że w tym lokalu dyskoteki zdarza się, że prowadzi Marek Sierocki. Także mam nadzieję, że to nie jest fake, ale źródło, z którego to nabyłem, wydaje się nie być fejkowym źródłem. I no i tyle. Idziemy, idziemy w kierunku, w kierunku już wody. No i powoli schodzimy już sobie z tej uliczki. Jak widzicie, tutaj pan maluje portrety, przepiękne obrazki. Eee, czy tylko portrety, czy karykatury to są? A to musicie wejść i po prostu zobaczyć. A my wchodzimy na taki tutaj jakby pasaż, pasaż handlowy, gdzie możecie i chipsy sobie nabyć, i jakieś pluszaki dla swoich pociew, i jakieś pamiątki. Za chwilę zobaczymy to wszystko, co tu można nabyć, co tu można kupić. Chleb pajda ze smalcem, to też można nabyć, zjeść i zapomnieć, że to się miało. Słuchajcie, tutaj jakieś srebra dla żony, dla e, innej osoby, na przykład dla córki też możecie nabyć. Także nie myślcie sobie e, to, co sobie pomyśleliście. Nie, nie, nie. Dla córki też możecie nabyć, albo dla siostry, albo dla kogoś jeszcze innego. Tutaj macie miody rzemieślnicze. E, ja w którymś roku tutaj kupiłem bardzo dobre miody rzemieślnicze.
E, zakręcone ziemniaki, gdzieś tu widzicie lody, także wszystko, wszystko co dobre i smakowite tutaj jest, ale również takie rzemiosło. Tu macie wyroby z chałwy, no ja obok chałwy muszę przejść z daleka, no bo ze względu na moją masę, <laughs> ale chałwę uwielbiam, uwielbiam po prostu chałwę, tutaj krówki, żelki, chałwa. No nie, ja muszę się chyba stąd oddalić, bo jeszcze za chwilę się skuszę. Słuchajcie, idziemy, idziemy dalej, degustacja smaków. Tutaj są sma- e, lemoniady, tu macie zegary różne, tutaj z kolei e, lody własnej produkcji, na pewno przepyszne lody. Tutaj z kolei pamiątki, różne pamiątki, które będą przypominać wam, że byliście w tej pięknej miejscowości, jaką jest Krynica Morska. A tutaj oczywiście macie nabrzeże, nabrzeże i stąd pływają różne statki. Statki pływają. E, musiałem poprawić e, włosy, mikrofon trzymam w ręku, także <laughs> dlatego przez moment nic nie mówiłem. Słuchajcie, statki pływają w różny sposób. Chyba dobre słowo wybrałem. <laughs> Początkowo chciałem w różnych kierunkach, ale statkiem możecie się przepłynąć tylko po Zalewie Wiślanym, bez jakby e, schodzenia na ląd gdzieś w innych miejscowościach. To jest takie dosyć, e, że tak powiem, no nie chcę słowa użyć, nudne, nudne, po prostu nudne. E, miałem okazję kilka razy tak płynąć i to tak, no, moment wypłynięcia jest fajny, moment e, cumowania jest fajny, a pomiędzy jest wyczekiwanie. E, ale co wam chcę polecić? Możecie się przepłynąć żeglugą gdańską, słuchajcie, żeglugą gdańską tutaj z Krynicy Morskiej możecie się przepłynąć do Fromborga. Płynie tutaj taki statek. E, ceny są takie dosyć umiarkowane jak na przepłynięcie, także e, nie zagrożą na pewno waszemu portfelowi. E, zresztą pokażę za moment, może uda mi się pokazać właśnie te ceny, jakie tutaj są. O, tu jest też również jakiś statek do Fromborka pływa. Są również statki, które do pobliskiego Tolkmicka pływają. E, co ciekawe, e, macie, e, mieliście kiedyś kolej biegnącą z Elbląga do Braniewa właśnie przez te wszystkie miejscowości Frombork, e, e, Tolkmicko i inne po drodze, na przykład Suchacz, na przykład Kadyny. E, ta kolej została zlikwidowana i na części tych torów możecie przejechać się drezyną. Oczywiście drezyny są jakby przemienione w takie rowery i wy pedałując napędzacie właśnie te drezyny.
Polecam Wam to szczególnie, ale to jest po drugiej stronie zalewu. A żeby znaleźć się po drugiej stronie zalewu, to tu jest taki statek Anita. I Anitą właśnie, na Anicie jest herb Elbląga, ale to jest żegluga gdańska. Anitą możecie się przepłynąć do pobliskiego Fromborka. Tam jest przepiękna katedra. To jest miasto związane z Mikołajem Kopernikiem. Nie Toruń, ale tam głównie w czasach swoich dojrzałych bywał, był Mikołaj Kopernik. E, tym statkiem możecie się przepłynąć, e, kilka godzin spędzić we Fromborku i wrócić tutaj do Krynicy Morskiej. To naprawdę jest świetna, świetna atrakcja. Tutaj macie wskazane godziny wypływu. E, odjazd dziesiąta czterdzieści, przyjazd dwunasta, odjazd e, piętnasta, przyjazd szesnasta. I takimi stateczkami możecie sobie popływać. Tutaj są jeszcze inne godziny. Tutaj są, e, tam chyba był inny statek, tu jest inny statek. No i ceny. Ceny w którejś relacji Wam pokazywałem, ale teraz widzę, że nie ma cen, e, jakie tutaj były, ale naprawdę były takie przystępne ceny. Także oglądajcie moje relacje. Jeżeli będą tutaj ceny, to na pewno je zobaczycie. I słuchajcie, my tak sobie od morza doszliśmy do Zalewu Wiślanego. Jesteśmy e, gdzieś w miejscu, gdzie po przeciwnej stronie morza widzimy Tolkmicko. Może jak spojrzymy bardziej w tamtym kierunku, to zobaczymy Frombork. Ja na gołe oko widzę tę wieżę Fromborka, ale e, na pewno na tutaj ekranie ciężko będzie je zobaczyć. Tamten kierunek to jest taki e, kierunek, e, może spójrzmy lepiej w tym kierunku. To jest kierunek, z kolei to jest kierunek ku e, przekopowi Mierzei Wiślanej, a my patrzymy sobie bezpośrednio na te piękne wody naszego Zalewu Wiślanego. Słuchajcie, z tego przecudownego miejsca nie przyjdzie mi innego, tylko, nic innego, tylko pożegnać się e, z wami, ale zanim to uczynię, serdecznie was zachęcam do wsparcia mojego kanału właśnie tutaj na YouTube. Wesprzyjcie, e, co bym mógł robić więcej takich relacji, ciekawsze relacje z bardziej oddalonych miejsc. E, Zachęcam was właśnie do wsparcia. Jeżeli doceniasz to, co robię, wesprzyj mój kanał, daj mi tą odrobinę satysfakcji, którą ja wam daję, robiąc te wszystkie moje relacje. Jeszcze spójrzmy sobie na ten przepiękny statek żeglugi gdańskiej na moment, który właśnie pływa do Fromborka. Ja z tego miejsca żegnam się z wami. No i zapraszam was na kolejną moją relację. Do zobaczenia, do usłyszenia na kolejnej mojej relacji. Skąd to się okaże. Do zobaczyska.